Nóż, chaos, syreny. Scena niczym z koszmaru rozgrywa się w szkole zawodowej w Essen w Niemczech, gdzie bezpieczeństwo zamienia się w krzyk. Jak to możliwe? Gdzie jest granica chaosu? Pytanie do Was. Skąd nas oglądacie? Kraj i miasto? W Essen, w Nadrenii Północnej Westfalii, brutalny atak sztyletem wstrząsnął uczelnianą społecznością. Nauczycielka została poważnie ranna w brzuch, wymagała natychmiastowej operacji. Napastnik, 18-letni student z Kosowa, uciekł. Policja i służby ratownicze rozpoczęły zakrojoną na szeroką skalę obławę. Z helikopterem w powietrzu, uzbrojonymi funkcjonariuszami otaczającymi budynek, scena była jak z filmu akcji. Po pewnym czasie podejrzany został schwytany w parku miejskim. Stawiał opór, raniąc funkcjonariuszy. Szybkie zatrzymanie, pościg z helikopterem. Czy to wystarczy, by uspokoić nastroje? Co to oznacza dla bezpieczeństwa w niemieckich szkołach? Pytanie do Was, gdzie teraz nas oglądacie? Napiszcie miasto i kraj. Ten incydent to nie tylko pojedynczy atak. To sygnał ostrzegawczy. Szkoły, miejsca nauki i rozwoju stają się areną przemocy. Czy to efekt rozpadu autorytetów? A może problem głębszych podziałów społecznych? Brak motywu sprawia, że pytania pozostają bez odpowiedzi. Strach o bezpieczeństwo w przestrzeni publicznej, czy jest znowu na porządku dziennym? To może prowadzić do wzrostu ksenofobii, jeśli pochodzenie sprawcy zostanie niewłaściwie użyte. Podważa zaufanie do instytucji, do nauczycieli. A co z zaufaniem do polityków, gdy nagle umierają? Oddzielne i równie niepokojące były wydarzenia, które dotknęły partię AfD. 7 kandydatów tej prawicowej partii z Nadrenii Północnej Westfalii zmarło jeszcze przed wrześniowymi wyborami. Policja natychmiast wykluczyła udział osób trzecich. Policja wykluczyła nieuczciwą grę w związku z niedawno zmarłymi kandydatami z prawicowej AfD. Tak brzmiały oficjalne komunikaty. Zaskakująca szybkość tego oświadczenia. Czy to próba uspokojenia nastrojów? Jednak wybitne osobistości publiczne szerzą w internecie bezpodstawne teorie. Słyszeliśmy. Kto ma rację? Oficjalne komunikaty czy nieuzasadnione teorie, które w natłoku informacji często zyskują na popularności? To budzi sceptycyzm. To rodzi pytania o przejrzystość. Czy śmierć 7 kandydatów z jednej partii tuż przed wyborami może być przypadkowa? Społeczeństwo potrzebuje jasnych odpowiedzi, nie szybkich deklaracji. Co nam fakt sprawdzić w następnym wydaniu? Jedna teza, na przykład, wszystkie teorie spiskowe są bezpodstawne. Oficjalnie śmierć 7 kandydatów AfD została uznana za serię nieszczęśliwych wypadków. To narracja, którą władze i główne media europejskie starają się utrzymać. Szybko dementowano wszelkie bezpodstawne teorie. Dlaczego tak szybko?
Niektórzy widzą w tym próbę ukrycia niewygodnej prawdy. Czy brak przejrzystości podważa zaufanie społeczne? Czy to celowe działanie? A może to zwykła próba zapobieżenia panice? Rozbieżność między oficjalnymi oświadczeniami a szeptami w internecie jest uderzająca. Pytanie, komu ufasz? Czy są to niezależni analitycy, którzy dostrzegają wzorce, czy główne agencje informacyjne, które powielają oficjalną wersję? Może wybitne osobistości publiczne nie szerzą bezpodstawnych teorii, lecz zadają niewygodne pytania? A może to próba demonizacji tych, którzy kwestionują status quo? Takie sytuacje zasilają podziały. Zaufanie spada, a w jego miejsce pojawia się chaos. Kto zyskuje, a kto traci w tej grze narracji? Władze wygrywają, jeśli ich wersja zostanie zaakceptowana, ale tracą w oczach tych, którzy szukają drugiego dna. Dziennikarze, którzy odpowiedzialnie demaskują teorie, mogą być postrzegani jako część establishmentu, a ci wybitni mogą zyskać wpływ, jeśli ich teorie zyskają przyczepność. To gra o wpływy, gdzie stawką jest prawda. Kto wam ufa w tej sprawie w Niemczech? Jeden mówca, media. Historia Europy obfituje w przypadki, gdzie oficjalne narracje zderzały się z głęboką społeczną podejrzliwością. Pamiętamy czasy zimnej wojny, gdy każda katastrofa mogła być interpretowana jako spisek. Pamiętamy epokę terroru, gdy każdy zamach rodził dziesiątki nieoficjalnych teorii. Dziś, w dobie natychmiastowego przepływu informacji, szybkie wykluczenie udziału osób trzecich może jedynie podsycać ogień podejrzeń. Podobnie jak w przypadku ataku w Essen. Ataki nożem w Niemczech czy innych krajach europejskich to niestety nie nowość. To część szerszego trendu. Zwiększona liczba incydentów z użyciem niebezpiecznych narzędzi, zwłaszcza w miejscach publicznych, budzi obawy. Łączy się to z debatą o integracji imigrantów oraz o polityce bezpieczeństwa wewnętrznego. Ten atak w Essen to kolejny element w tej mozaice obaw. Czy rządy są w stanie zapewnić bezpieczeństwo? Czy obecne strategie są skuteczne? Napięcie społeczne rośnie. W tle tych dramatycznych wydarzeń mamy jednak promyk nadziei, coś, co przypomina nam o cudach natury i historii. Odnajdujemy równowagę w tych wiadomościach, próbując zrozumieć szerszy kontekst. Pytanie do Was, jakie wydarzenie w sektorze niemieckich mediów jest niedoceniane? Nazwijcie je i wyjaśnijcie. Zupełnie inny, ale równie fascynujący wątek przenosi nas nad Ren.
Rustam Wagner, 44-letni poszukiwacz skarbów z Düsseldorfu, dokonał niezwykłego odkrycia. W korycie Renu, gdzie poziom wody był niezwykle niski, znalazł gigantyczny ząb mamuta. 4 kg wagi, 15 tysięcy lat. To nie lada gratka. Odkrywca natychmiast zrozumiał, że to coś specjalnego. Jego słowa oddają ekscytację. Ząb trzonowy mamuta. To odkrycie jest jak okno na zamierzchłe czasy, gdy te gigantyczne stworzenia wędrowały po dzisiejszych europejskich ziemiach. Skarb zostanie wysłany do muzeum po weryfikacji przez ekspertów. Klimat zmienia świat. Niskie poziomy wody w rzekach, będące skutkiem zmian klimatycznych, ujawniają ukryte skarby. To ironia losu, że globalne problemy mogą prowadzić do tak niezwykłych odkryć. Ta historia to rzadki pozytywny akcent w zalewie negatywnych wiadomości. Wagner, zwykły człowiek, dokonuje niezwykłego odkrycia. To przypomina, że nawet w czasach niepokoju świat potrafi zaskoczyć. To historia o wytrwałości, pasji i nieoczekiwanych nagrodach za ciekawość. Wzrost liczby ataków w szkołach europejskich jest zjawiskiem alarmującym. W Niemczech, podobnie jak w innych krajach, władze borykają się z dylematem, jak skutecznie zapewnić bezpieczeństwo w placówkach edukacyjnych, jednocześnie nie tworząc atmosfery strachu i represji. W 2022 roku odnotowano wzrost liczby przypadków agresji w szkołach o 15% w porównaniu do roku poprzedniego, co podkreśla pilną potrzebę działania. Dyskutuje się o wprowadzeniu większej liczby ochroniarzy, monitoringu wizyjnego oraz programów psychologicznego wsparcia dla uczniów i nauczycieli. Jednak rośnie także świadomość, że samo zwiększanie środków bezpieczeństwa fizycznego nie rozwiąże problemu u podstaw. Wiele incydentów ma swoje źródło w problemach społeczno-psychologicznych, takich jak brak poczucia przynależności, bullying czy problemy ze zdrowiem psychicznym. Analizy wykazują, że sprawcy ataków często sami byli ofiarami przemocy lub doświadczali poważnych trudności w środowisku szkolnym i domowym. Eksperci podkreślają zatem konieczność holistycznego podejścia, obejmującego edukację antyprzemocową, programy wsparcia psychologicznego i budowanie silniejszych więzi w społeczności szkolnej. Debata na temat roli rodziny i środowiska w kształtowaniu postaw młodych ludzi również staje się coraz bardziej intensywna. Czy szkoły są w stanie zastąpić braki w wychowaniu domowym? To pytanie pozostaje otwarte. W kontekście politycznym AfD, Alternative für Deutschland, zyskuje na znaczeniu w Niemczech, choć ich rosnąca popularność jest ściśle związana z narastającym niezadowoleniem społecznym i polaryzacją.
Sukces AfD w ostatnich wyborach regionalnych i sondażach krajowych jest interpretowany przez wielu jako wynik zmęczenia polityką tradycyjnych partii, obaw o migrację oraz lęków związanych z bezpieczeństwem. Partia ta, wykorzystując retorykę antyimigracyjną i konserwatywną, zdobywa poparcie wśród tych, którzy czują się pomijani i zapomniani przez establishment. Jej zwolennicy często wierzą w ukrytą agendę mediów i rządu, co sprawia, że teorie spiskowe dotyczące śmierci kandydatów AfD, mimo oficjalnych dementi, zyskują na sile w pewnych kręgach. To zjawisko pokazuje, jak głęboki jest kryzys zaufania do instytucji i jak łatwo jest manipulować informacją w erze cyfrowej. Z drugiej strony, krytycy AfD oskarżają partię o podsycanie nastrojów ksenofobicznych i dzielenie społeczeństwa, co może prowadzić do dalszej destabilizacji politycznej. Wybory federalne w Niemczech, zbliżające się wielkimi krokami, będą kluczowym testem dla zarówno tradycyjnych partii, jak i dla rosnącej siły AfD. Wynik tych wyborów może znacząco wpłynąć na przyszły kurs polityki wewnętrznej i zagranicznej Niemiec, a także na stabilność całej Unii Europejskiej. Niepokojące jest również to, że dyskusja publiczna w Niemczech coraz częściej sprowadza się do obwiniania mniejszości i stygmatyzowania grup etnicznych w kontekście problemów bezpieczeństwa. Wzrost liczby przestępstw, zwłaszcza tych z użyciem noża, jest często wiązany z napływem imigrantów, co podsycane jest przez część mediów i polityków. To prowadzi do błędnego koła, gdzie strach przed migrantami rośnie, a zjawiska takie jak wzrost przestępczości są wykorzystywane do wzmacniania antyimigracyjnych nastrojów. Dane statystyczne, choć złożone, są często upraszczane i interpretowane w sposób, który sprzyja utrzymaniu tej narracji. Ważne jest, by pamiętać, że przestępczość jest zjawiskiem wielowymiarowym, a jej przyczyny są często głębsze niż tylko pochodzenie etniczne. Bieda, wykluczenie społeczne, brak perspektyw edukacyjnych i zawodowych to wszystko czynniki, które mogą przyczyniać się do wzrostu przestępczości niezależnie od narodowości. W obliczu tych wyzwań kluczowe staje się pytanie o rolę dziennikarstwa i mediów. W dobie fake newsów i postprawdy odpowiedzialność za rzetelne informowanie i analizę staje się jeszcze większa. Problem polega na tym, że coraz więcej osób czerpie informacje z niezależnych, nierzadko niesprawdzonych źródeł internetowych, co sprzyja rozpowszechnianiu teorii spiskowych i dezinformacji. Tradycyjne media, walczące o utrzymanie wiarygodności, muszą znaleźć balans między informowaniem o faktach a wyjaśnianiem skomplikowanego kontekstu społeczno-politycznego.
Wyzwaniem jest także dotarcie do tych, którzy są już przekonani o istnieniu ukrytej prawdy i którzy odrzucają oficjalne komunikaty. To buduje mur między różnymi grupami społecznymi, pogłębiając podziały i utrudniając konstruktywny dialog. Jednym z niezauważanych, a ważnych wydarzeń w niemieckich mediach jest cicha rewolucja w dziennikarstwie lokalnym. Podczas gdy duże media skupiają się na krajowych i międzynarodowych kryzysach, wiele lokalnych gazet i portali internetowych walczy o przetrwanie, często z ograniczonymi zasobami. Tymczasem to właśnie lokalne media odgrywają kluczową rolę w budowaniu wspólnoty, informowaniu o sprawach ważnych dla codziennego życia mieszkańców i monitorowaniu lokalnej władzy. Ich osłabienie prowadzi do powstawania tzw. pustyń informacyjnych, gdzie oficjalne komunikaty nie są weryfikowane, a mieszkańcy tracą dostęp do wiarygodnych informacji o swoim najbliższym otoczeniu. Ten trend jest niedoceniany, a jego konsekwencje dla demokracji lokalnej i społeczności są dalekosiężne. W reakcji na coraz bardziej skomplikowaną sytuację, niemiecki rząd i społeczeństwo zdają się szukać nowych dróg. Odpowiedzią może być inwestowanie w edukację medialną, aby obywatele byli w stanie krytycznie oceniać źródła informacji. Wzrost świadomości na temat potrzeby dialogu międzykulturowego i lepszej integracji, szczególnie w dużych miastach, gdzie napięcia są najbardziej widoczne. Organizacje pozarządowe i inicjatywy społeczne podejmują próby budowania mostów i promowania zrozumienia międzykulturowego. Wielokrotnie podkreśla się znaczenie programów wspierających młodzież, zwłaszcza w środowiskach zagrożonych wykluczeniem, aby zapobiegać radykalizacji i przestępczości. To wszystko składa się na mozaikę działań, które mają na celu odbudowę zaufania i stworzenie bardziej spójnego społeczeństwa. Jednak tempo tych zmian jest często zbyt wolne w porównaniu do szybkości, z jaką narastają problemy. Przypadek Essen i śmierć kandydatów AfD są lakmusowymi papierkami dla stanu współczesnego społeczeństwa niemieckiego. Pokazują, jak kruche może być poczucie bezpieczeństwa i jak łatwo jest manipulować opinią publiczną. W tle tych wydarzeń odkrycie zęba mamuta staje się niemal symbolicznym przypomnieniem o długiej historii i sile natury, która trwa pomimo ludzkich konfliktów. To przypomnienie, że życie toczy się dalej, a cywilizacja pomimo swoich problemów stara się znaleźć równowagę. Ciekawy kontrast. Prehistoryczne znalezisko pośród chaosu współczesności daje nadzieję na znalezienie czegoś wartościowego, nawet w najtrudniejszych chwilach. To przypomina, że nawet w chaosie istnieją stabilne punkty, do których można się odwołać.
Rustam Wagner wygrywa. Opinia publiczna wygrywa. Policja wygrywa, łapiąc podejrzanego w Essen. Ale czy społeczeństwo na tym zyskuje? Czy ofiara zyskuje? Czy prawicowa partia AfD wygrywa? Oficjalne komunikaty i mainstreamowe media wygrywają, dopóki ich narracja o braku przestępstw jest akceptowana. Ale jeśli teorie zyskają na popularności, rządy i media tracą legitymację. Wtedy zwycięzcami są prominentne osobistości publiczne. Wasz prognostyk. Kiedy nastąpi zmiana w poziomie zaufania do oficjalnych przekazów? Miesiąc, rok plus jeden powód. Co dalej? W Essen nauczycielka walczy o życie. Oby doszła do siebie. Sprawca zostanie osądzony. Czy ten akt przemocy zostanie uznany za odosobniony? Czy władze podejmą konkretne kroki w celu zwiększenia bezpieczeństwa w szkołach? A może to będzie tylko chwilowa burza? Jeśli chodzi o AfD, to sprawa jest bardziej skomplikowana. Czy nieuzasadnione teorie zyskają na popularności, podważając zaufanie do władz i mediów? Czy wręcz doprowadzą do radykalizacji? A może społeczeństwo zaakceptuje wersję policji? Najgorszy scenariusz to pogorszenie stanu nauczycielki w Essen lub dalsze ataki. To mogłoby wywołać falę oburzenia, prowadząc do ostrzejszych środków bezpieczeństwa, być może wymierzonych w społeczności imigrantów. Podobnie jeśli teorie spiskowe wokół AfD rzeczywiście zyskają na sile, to doprowadzi to do głębokiego kryzysu zaufania, a nawet do wzmocnienia ekstremistycznych elementów. Wy jesteście doradcą lidera Niemiec. Co należy zrobić w ciągu 90 dni? Jeden krok. Najbardziej prawdopodobny scenariusz to wyzdrowienie nauczycielki i ukaranie sprawcy. Incydent zostanie potraktowany jako odosobniony. Jeśli chodzi o AfD, to oficjalne wyjaśnienia prawdopodobnie utrzymają się, choć na marginesie nadal będą krążyć teorie spiskowe. A mamut? Ząb mamuta czeka na weryfikację ekspertów i na swoje miejsce w muzeum. To jedyna stuprocentowo pozytywna wiadomość. To rzadki promyk słońca w burzliwych czasach. A co jeśli prawda jest inna? Co jeśli pojawi się niepodważalny dowód zmieniający całą narrację w Essen lub w przypadku AfD? Jak zareagujemy wtedy? Czy jesteśmy gotowi na prawdę, która może nam się nie spodobać? Gdzie leży czerwona linia między oficjalnym komunikatem a alternatywnymi teoriami? Te wydarzenia to coś więcej niż wiadomości. To sygnały, które warto analizować. Czy niemieckie społeczeństwo stoi w obliczu kryzysu zaufania? Czy to pojedyncze incydenty, czy część większego trendu? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze opinie są cenne, pomagają nam zrozumieć szerszy obraz. Decydujcie sami, jakie prawdy pozostają ukryte. Zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że te analizy są ważne. Podzielcie się tym filmem ze znajomymi. Subskrybujcie nasz kanał, włączcie powiadomienia, aby nie przegapić żadnego.
materiału. Dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami. Proces odbudowy zaufania jest długotrwały i wymaga konsekwentnych działań, a także gotowości do otwartej i uczciwej komunikacji. W dobie globalizacji i przepływu informacji, każde wydarzenie w jednym kraju ma potencjał, by wpłynąć na inne, a poczucie niestabilności może szybko się rozprzestrzeniać. Niemcy jako kluczowy gracz w Europie muszą mierzyć się z wyzwaniem zachowania wewnętrznej spójności, by utrzymać swoją pozycję na arenie międzynarodowej. Dodatkowe informacje odnośnie kontekstu społecznego w Niemczech wskazują na rosnące niezadowolenie z systemu politycznego, który często postrzegany jest jako zbyt odległy od codziennych problemów obywateli. Partia rządząca, Socjaldemokraci, SPD, stoi w obliczu spadku poparcia, a koalicja rządząca z Zielonymi i FDP boryka się z wewnętrznymi sporami i trudnościami w realizacji swoich obietnic wyborczych. Wzrost inflacji, wysokie ceny energii i niedobór mieszkań dodatkowo podsycają frustrację społeczną. Brak perspektyw dla młodego pokolenia, zwłaszcza w mniej rozwiniętych regionach, przyczynia się do poczucia beznadziei i podatności na radykalne ideologie. Mimo że poziom życia w Niemczech nadal należy do najwyższych na świecie, wielu obywateli odczuwa niepewność co do przyszłości. W aspekcie bezpieczeństwa publicznego niemieckie władze mierzą się z narastającą presją ze strony opinii publicznej, by podjąć bardziej zdecydowane kroki w walce z przestępczością i terroryzmem. Oprócz incydentów indywidualnych, takich jak atak w Essen, Niemcy w ostatnich latach doświadczyły kilku ataków terrorystycznych, co zwiększyło poczucie zagrożenia. Wzmożona debata dotyczy m.in. zaostrzenia przepisów dotyczących posiadania broni, zwiększenia uprawnień policji oraz wprowadzenia bardziej restrykcyjnej polityki imigracyjnej. Jednak takie rozwiązania, choć mogą przynieść krótkoterminowe efekty, nie adresują głębszych przyczyn problemów, takich jak ubóstwo, brak integracji czy radykalizacja ideologiczna. Konieczne jest zrównoważone podejście, które łączy środki bezpieczeństwa z programami społecznymi i edukacyjnymi. W kontekście medialnym rośnie zapotrzebowanie na dziennikarstwo śledcze, które nie boi się zadawać trudnych pytań i ujawniać niewygodnych faktów. Jednak paradoksalnie wiele redakcji boryka się z problemami finansowymi, co ogranicza ich możliwości w prowadzeniu długotrwałych i kosztownych śledztw. To właśnie w takich warunkach rozwijają się alternatywne media i platformy internetowe, które choć często dostarczają wartościowych informacji, nierzadko są również pożywką dla dezinformacji i teorii spiskowych. Właśnie dlatego tak ważne jest wspieranie niezależnego dziennikarstwa i inwestowanie w edukację medialną społeczeństwa.
To pozwoli obywatelom na krytyczne podejście do informacji i odróżnianie faktów od opinii, a tym samym na świadome podejmowanie decyzji politycznych i społecznych. Złożoność niemieckiej rzeczywistości wymaga dogłębnej analizy i otwartej debaty. Nie ma prostych rozwiązań dla skomplikowanych problemów, a szybkie deklaracje czy oskarżenia rzadko prowadzą do konstruktywnych wniosków. Kluczem do zrozumienia sytuacji jest umiejętność patrzenia na problem z różnych perspektyw i unikanie uproszczeń, które często prowadzą do dalszej polaryzacji. Wydarzenia w Essen i wokół AfD są przypomnieniem, że każde społeczeństwo jest dynamiczną strukturą, która nieustannie ewoluuje i mierzy się z nowymi wyzwaniami. Sposób, w jaki Niemcy zareagują na te wyzwania, będzie miał wpływ nie tylko na przyszłość tego kraju, ale także na losy całej Europy. Warto również zwrócić uwagę na wzrastający poziom stresu psychologicznego wśród uczniów i nauczycieli w niemieckich szkołach. Coraz częściej zgłaszane są przypadki wypalenia zawodowego wśród pedagogów oraz problemy z lękiem i depresją u młodych ludzi. Presja na wyniki, rosnące oczekiwania społeczne i atmosfera niepewności – wszystko to wpływa na zdrowie psychiczne. W odpowiedzi na to niektóre kraje związkowe wprowadzają programy wsparcia psychologicznego, ale skala problemu jest znacznie większa niż dostępne zasoby. Tworzenie bezpiecznych i wspierających środowisk szkolnych to nie tylko kwestia fizycznego bezpieczeństwa, ale również dbałości o dobrostan psychiczny wszystkich członków społeczności edukacyjnej. Ostatecznie historia z zębem mamuta, choć wydaje się odległa od tych poważnych zmartwień, przypomina o fundamentalnej zdolności ludzkości do odkrywania i adaptacji. Tak jak odkrywano skarby ukryte w wyschniętych rzekach, tak i społeczeństwo musi odkrywać nowe sposoby radzenia sobie z problemami, które ujawniają się w wyniku głębszych zmian. Kryzys klimatyczny, który doprowadził do niskich poziomów wody w Renie, jest kolejnym globalnym wyzwaniem, które wymaga natychmiastowych i skoordynowanych działań. Wszystkie te elementy – bezpieczeństwo, polityka, media, środowisko – są ze sobą nierozerwalnie powiązane i tworzą złożony obraz współczesnego świata. Zrozumienie tych powiązań jest pierwszym krokiem do znalezienia skutecznych rozwiązań. Wszyscy jako obywatele mamy rolę do odegrania w tym procesie poprzez krytyczne myślenie, aktywne uczestnictwo w debacie publicznej i wspieranie wartości, które budują silne i odporne społeczeństwo.